No nie wierzę, kurwa. Ja pierdolę. Przecież ja jestem w to słaba.
Jest to sytuacja.
Ale gejowe to. Ej, obstawiam Sandrę, nie wiem czemu, obstawiam Sandrę. Ej, Max, czemu jesteś taki gejowy?
Więc nie ma szans, żeby... Wiemy.
Haha czarny, haha czarny, haha czarny. <laughs> Dobra. Nie śmiej się. Ej, Klaudia, zmienię ciuchy, zmienię ciuchy, to są moje ciuchy.
I moja sprawa.
Ej, to są moje ciuchy.
Ja kocham ten.
Ej, nie, zmienię ciuchy, zmień ciuchy.
Nie. Nie.
Błagam, błagam, błagam. Kurde. Ale dupa. Yasuhiro mnie gonił. Ale posrany tekst, nawet nie wiedziałam, że taki istnieje. Dobra. Tu może ktoś jest? Nie ma. Mam jeszcze w O2. Kurwa, po tej stronie nic nie mam. Dobra, wyjebane ze światłem. Ja nie znam się na tej mapie. Dobra, idę tędy. I tam. I tu jest? Tu mam. No.
Aha. Ciało w Medbayu.
W Medbayu.
Słyszałem dźwięk ała, więc prawdopodobnie ciało jest bardzo świeże. Ktoś się skanował i po prostu jakaś druga osoba go zabiła.
Ja myślę, że Sandra jest czysta, bo gdzieś tam byliśmy po drugiej stronie mapki.
No, ja chodziłam tak obok Roksany w sumie.
No, w sumie.
Ja byłem na kamerach.
No widziałem, że był na kamerach.
Widziałam kamery. Tak, też widziałam.
Ja robiłam tą kartę, jakby kurwa nie potrafiłam jej zrobić.
Albo... Dobra, skipujemy.
Dobra.
Tak.
Bo nie ma żadnych podejrzeń. Widzicie, widzicie.
Kurwa, burza jest. Ale grzmoty. Ej, skończyłam wszystkie taski. Ło. To sobie popatrzę na ludzi. Ale cicho jest. Nikogo tu nie ma. O dupa.
Ogólnie chciałem zobaczyć, czy w elektryku ktoś nie zginął przypadkiem, bo ciągle tam jakaś osoba była.
O dupa.
I tak się składa, że tam było ciało fioletowego.
Dobra, kto przyszedł ostatni z naszej trójki tam?
I ja byłem ciągle w adminie. Ja ciągle byłem w adminie całą grę.
Ostatnia chyba przyszła Makoto?
Ogólnie. Nie, Makoto była druga, bo ja jej się bałem. I potem przyszłaś ty, Sandra, i potem przyszła Roksana.
Ja byłam na kamerach, a potem poszłam do admina.
Ja zrobiłam tak samo w sumie.
Chyba Makoto, no.
No chyba. Taka to nie.
Bo też trochę byłaś podejrzana, że mnie goniłaś przy tym stole, więc...
Ja cię goniłam!
No. Chociaż nie wiem, czy to się zaliczało do gonienia, ale no. Jak nie ty, to Roksana albo Sandra.
Aha.
Bo ona
Ja pierdolę.
Sama na siebie zagłosowałaś.
Na siebie. Chyba ona jest, wiecie?
Jej.
Jej.
Mężu, jak mogłeś? No okej. Ty gnoju.
Błagam, chcę jakąś rolę. O ty! Mogę protektyw.
Właśnie szukałem Sandry. Bo wiedziałem, że nie żyje. Po drodze taski robię.
Ciało w storage'u na dole.
Na pewno nie mam podejrzeń do NieRasisty, ponieważ ona chyba całą grę przesiedziała w security i patrzyła na kamery.
Nie.
Ja byłem na kamerze.
Ja nie byłam na kamerach.
Ja byłem.
A no to Roksana bardzo możliwe, bo jej całą rundę nie widziałem. Skipnijmy na chwilę obecną i potem może...
Dobra.
Mamy podejrzenie, nie zbliżajcie się do Roksany najwyżej.
Dobrze.
Dobra, trzeba kogoś protektować.
Nie! Nie! No i co ty teraz robisz? Hmm? Hmm? O ty! Uciekajcie, uciekajcie, uciekajcie. 3, 2, 1. No, no. Ja pierdolę, ale leje na dworze. No, czy... No nie, nie mogłam. Zacięłam się! Ej, nie mogę. O, dobra.
Czarny nie żyje i Makoto też przed chwilą umarła prawdopodobnie. No i to jest różowa jakby.
Tak, też podejrzewałem.
Makoto też trochę podejrzewałam, bo ona tak się włoczyła i nic nie robiła, ale no. To jest jednak
No ja się bałam, jak do mnie podchodziła, że mnie zabije.
Jezu, ja miałam tą taką tarczę dla tych, ale nie zdążyłam ci dać, Yasuhiro. Ja bym ci ją dała, ale nie zdążyłam kliknąć. Mogłam. Kurde. O!
Wystartowaliście beze mnie.
Gdzie ciało?
Na kamerach.
Ja byłam tam ten. Ja najpierw zrobiłam te odpady, śmieci wywaliłam, potem poszłam do nawigacji, a potem poszłam tam dalej jakby te śmieci wywalać.
Dobra, ogólnie to tak.
Ja z Sandrą szłam.
Właśnie
Ja dopiero co przyszłam.
ja szłam z Yasuhiro, ale Yasuhiro wychodził z tego Medbaya i możliwe, że ona wentowała po prostu z kamer do Medbaya. To skipujemy?
No.
Dobra.
Ciało było w elektryku i widziałem, jak Yasuhiro szła w tamtą stronę.
Ja poszłam od razu na prawo.
Próbujemy na Yasuhiro?
Nie wiem.
Chociaż nie wiem, bo...
Nie wchodziłam do elektryka.
Możemy. Znaczy, no, nawet jak nie zagłosujemy, to i tak możemy teraz.
Chociaż nie wiem, bo... Dobra, głosujmy.
A na kogo?
Na ciebie.
Na ciebie.
Dobra, Jezu, ja się stresowałam.
Tylko mi też to się nie dało, tak? Ja nie wiem,
Ja myślałam, że ty się Yasuhiro zemścisz na Makoto, jak będziesz impostorem i ją zabijesz pierwszą.
Chciałam, ale to by było zbyt oczywiste.
Zawsze, gdy jestem impostorem, to mam zawał.
Well, widzisz.
O! Będę mogła wentować.
Ej, bo
Ale ja jestem NNG, tym co wentuję.
Skipujemy. No nie powinien pokazywać na początku, że ktoś jest impostorem. Znaczy z engineerem.
No Jezu, no po prostu chciałam sobie skrócić drogę.
Jesteś sus.
No taka śmieszna sytuacja. No cóż tu mogę więcej powiedzieć.
Widziałam Roksanę przed chwilą. Widziałam Roksanę przed chwilą.
Niebieski. Znaczy niebieski, kurde, biały.
Makoto?
Na oczach.
Biały?
Tak, Makoto.
Na pewno?
Bo chciałem wrócić się i sprawdzić, czy przypadkiem Sandra nie zginęłaś i...
Kurwa. Kiedy ty się wreszcie tam, ja cię nie zauważyłam, ja zabiłam i jakby ja tam zabiłam, odchodzę i nagle patrzę, ty kurwa tam jesteś.
Kurde. O Boże. Nie znoszę tego tasku. O.
Jakby w korytarzu nad Shields. A kiedy ktoś stamtąd szedł.
Yasuhiro szedł w drugą stronę, bo spotkałam go prawie w elektrowni.
Ja tam spotkałam tylko zielonego i czarnego idąc tam.
Gdzie ty byłeś, Maciej?
Do admina. Ja?
Co? Ja?
Gdzie wy byliście?
Ja byłem chyba tu. Ja byłem przy czerwonym, nie?
Max, no właśnie.
Tak, my byliśmy w adminie teraz.
Skipujemy.
No, keep.
Aha, a to dlaczego?
Podejrzana się wydajesz.
No nie, muszę od nowa, to mi panu...
Dobra, ktoś jest Guardian Angelem. W ogóle. Czyli Makoto jest Guardian Angelem prawdopodobnie.
Ogólnie to tak.
Albo Roxana.
Widziałam, Roxana jest dosłownie na środku kafeterii, ale widziałam, jak Yasuhiro szedł z tamtej strony.
Ale ja szłam... Kurwa, gdzie ja szłam? <laughs>
Jakby zerkałaś do tego Medbaya, ale jakby weszłaś do niego i od razu wyszłaś.
Mi się w ogóle skończyły taski i ja po prostu po całej mapie szłam.
A ty, Maciej?
Ja w security byłem.
Zabijali.
Nie wiem, mam podejrzenia do ciebie też, Yasuhiro.
No dobra.
Wiadło. Ale albo Yasuhira, albo ta biała jest.
Co?
Ale wygrana.
Boże.
O ty chuju.
No chyba przy stole samym mnie zabiłeś.